Usiądźmy sobie bardzo wygodnie, aby przejść do drugiej części dzisiejszej konferencji, której jest na imię Obdarowani Duchem Świętym. Nie obdarowani darami, ale osobą Ducha Świętego. Specjalnie to podkreślam, dlatego że jest to znacząca różnica, którą, o której warto wspomnieć na samym początku. Jest bowiem jedna z takich pułapek duchowych na naszej drodze rozwoju wewnętrznego, która ma taki swój swoisty mechanizm, a mianowicie pragnień naszych. Czego pragniesz najbardziej? Czego dzisiaj najbardziej pragniesz? Albo jakby ktoś ci postawił takie pytanie wczoraj, przedwczoraj, to co byś odpowiedział? Być może wielu z was powiedziałby zdrowia. Jak to często bywa w życzeniach też, że najważniejsze to zdrowie. Inni być może by powiedzieli spokoju. Ktoś inny by powiedział może, no ja najbardziej pragnę teraz do pracy, bo nie mam. Bo to mi daje takie poczucie no niebezpieczeństwa, wolności w życiu, w świecie, a jej nie mam, nie mogę zaplanować, tutaj dzieci, tu czegoś ciągle brakuje, jak utrzymać się. Być może ktoś inny z was by powiedział, no zdrowej relacji z moim współmałżonkiem, bo nie najlepiej nam się żyje, może ostatnio, może od bardzo już wielu lat. Ktoś być może inny by powiedział, no a ja bym bardzo chciał, żeby Pan Bóg może mi zwrócił tą ukochaną osobę, która już umarła, może zginęła przedwcześnie w wypadku, albo za wcześnie z powodu właśnie jakichś chorób. Ja bym tak bardzo pragnęła, pragnął właśnie tego. I tak dalej. A teraz, dzisiaj, tej chwili, to czego najbardziej pragniesz? Pragnienie Jezusa Chrystusa było właściwie jedno jedyne, jako Syna Bożego, jako Mesjasza, jako Odkupiciela.
To było pragnienie pojednania człowieka z Bogiem, przywrócenia mu godności dziecka Bożego. Czyli inaczej mówiąc, przywrócenia mu obrazu Boga żywego w nim samym. Bo jak pamiętacie, każdy z nas został stworzony na obraz i Boże podobieństwo. I grzech przede wszystkim czyni, uderza w tą istotę, żeby ten obraz Boga w nas po prostu zniszczyć, zniekształcić w nas samych. Grzech to robi. W taki czy w inny sposób, ale to jest, to jest istota grzechu. Niszczyć w nas obraz Boga. I to Boże pragnienie sprowadza Syna Bożego do nas tutaj na ziemię, aby ten obraz Boga na nowo nam przywrócić. Prawdziwy. I my, żebyśmy się w tym obrazie na nowo odnaleźli. Bo wtedy tak naprawdę jesteśmy spełnieni jako osoba w ogóle. W swojej istocie jestem spełniony jako osoba. Kiedy właśnie obraz Boga we mnie staje się urzeczywistniony. Czego najbardziej pragnę dzisiaj? Jezus, odchodząc z tego świata, przyobiecał, jak pamiętacie, Pocieszyciela, o tym mówiliśmy też tydzień temu, czyli Ducha Świętego. To była to obietnica, cudowna, wspaniała obietnica Boga. I co? I apostołowie się doczekali. Czekali na tą obietnicę w wieczerniku. I jest ta wielka uroczystość Pięćdziesiątnicy, o której wspominałem. Czym jest ta Pięćdziesiątnica? Że teraz Bóg posyła swego Ducha, tego, który cały czas towarzyszył w historii zbawienia. Tego Ducha, którego mocy Chrystus głosił Królestwo Boże, wzywał do nawrócenia, czynił wielkie znaki i głosił naukę taką, jaką nikt na świecie nie był w stanie ogłosić. Bo przecież nikt nie mógł powiedzieć takich słów jak On, że kto widzi mnie, to widzi we mnie Ojca Niebieskiego. Kto z twórców nawet różnych religii świata takie słowa powiedział? To tylko Jezus powiedział. Albo inne. Kto będzie spożywał moje ciało i krew moją będzie pił, to ten będzie miał życie wieczne.
To są najbardziej, nie tylko, że genialne, nie ma słów na określenie tego, co powiedział i uczynił dla nas Jezus. To jest najbardziej fundamentalne i podstawowe rzeczy dla, dla nas wszystkich. To w tym odnajdujemy się, tu jest ratunek, to jest wszystko dla nas. To jest wszystko dla mnie. I tego właśnie Ducha, którego mocy to wszystko dla mnie uczynił, dla całej ludzkości, teraz On daje mi. Zobaczcie, jak On mnie kocha, jak mnie szanuje, jak jestem ważny dla Niego. Co Bóg mi daje? Daje siebie samego. Aż tak. Duch Święty od teraz staje, staje się dla chrześcijanina jedynym prawem. Już nie żadna litera, nie żadne przepisy. Tym się mamy różnić. To ma nas odróżniać od Starego Testamentu, od ludu Starego Przymierza. Ten lud Starego Przymierza miał przykazania, miał się według nich stosować i postępować. Ale lud Nowego Testamentu zasadniczo ma się różnić. Tu nie chodzi o dziesięć przykazań Bożych. Ty masz o wiele dalej pójść. Dla ciebie prawem życia jest sam Duch Święty w tobie. On jest prawem. To diametralnie zmienia sytuację. Tak bardzo, że kiedy apostołowie doświadczyli zesłania Ducha Świętego, to nagle się tak zmienili w sobie, że ci, którzy ich słuchali, zaczęli wołać wtedy: no dobrze, ale co my mamy robić? Powiedzcie, co my mamy robić teraz? Pierwsze wystąpienie Piotra, tego, który przecież nie umiał mówić wcześniej, publicznie. Jak to się stało, że nagle ten Piotr zastraszony, który zdradził Pana Jezusa, teraz staje odważnie i już się niczego nie lęka. W biały dzień naucza.
A to, co mówi, jest tak poruszające. Skąd nagle potrafi przywoływać teksty ze Starego Testamentu, odwoływać się do proroków i ukazywać w tej perspektywie historii zbawienia osobę Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Jak to wszystko usłyszeli, to oni poruszeni tym słowem Boga, które tryskało jak fontanna nadziei i radości z ust Piotra, zalewało właściwie serca tych słuchaczy, tak ich do głębi poruszyło, że oni wszyscy zaczęli wołać, to co my mamy robić? I pamiętacie, co Piotr wtedy powiedział? Nawróćcie się i przyjmijcie Ducha Świętego. To im powiedział wtedy. To macie zrobić, bo w Duchu Świętym możecie przyjąć życie Jezusa Chrystusa. Bez Ducha Świętego tego nie możecie, choćbyście bardzo pragnęli. Tylko Duch Święty może tobie przynieść prawdziwe życie Jezusa Chrystusa. Nie opowieść o Nim, choćby bardzo poruszającą, nie piękny film, prawda? Tylko prawdziwe życie Jezusa. To tylko Duch Święty może ci przynieść. I oni to widzieli w apostołach. Coś niesamowitego się wydarzyło po prostu w ich zachowaniach, w ich postawie, w ich wyborach. Niby ci sami, a jakby inni. Niby te same twarze, oczy, ręce, nogi, ale jakby inni. Z Duchem Świętym jest zawsze pewien taki kłopot, powiedziałbym. Ja też z nim mam czasem kłopot, żeby tylko czasem. Dlaczego? No bo człowiek to lubi być taki racjonalny w swoich wyborach, planach życiowych, zamiarach i tak dalej. Lubi sobie wiele rzeczy poukładać, zaplanować i wtedy realizować. Punkt po punkcie. Często wówczas jest bardzo zadowolony, jeśli ten cały plan zadziała. Dlaczego? No bo to jest po prostu moje dzieło. Jestem z tego bardzo dumny. Jeszcze bardziej dumny, jeśli to inni zauważą i jeszcze docenią to. I powiedzą, fantastycznie. Pamiętam jedno z takich pierwszych moich doświadczeń posługi kapłańskiej. Było to związane z parafią, z kościołem Podwyższenia Krzyża w Rzeszowie, a mianowicie ci, którzy mnie wcześniej znali, zaprosili mnie, żebym tam przyjechał i odprawił tam mszę świętą. Jedną z pierwszych takich, jak księża po prymicjach są, prawda, i tak dalej.
No i ja przyjechałem, oczywiście było dużo ludzi, jeszcze chyba nawet ten kósciół nie był, to, to, to było tej, tej dużej sali takiej, tam była ta msza święta odprawiana, bo kósciół jeszcze był w stanie surowym, chyba, chyba niedokończony. No i tam wtedy odprawiałem tą mszę. No i oczywiście przygotowałem też kazanie. Byłem bardzo przejęty, bo to było jedno z pierwszych moich kazań w ogóle, jako już kapłana, bo wcześniej to jako alum, prawda, seminarzysta i animator różnych grup modlitewnych. Spotykaliśmy się, robiliśmy różne rzeczy, prowadziłem też jakieś tam, powiedzmy, katechezy, nauczania, no ale oczywiście to było kazanie i tak dalej. A bardzo bym się poważnie przygotował, napisałem sobie na kartce wszystko pięknie, prawda, korzystając z jakichś mądrych tych podpowiedzi i byłem bardzo zadowolony z tego przygotowanego kazania. No i zrobiłem to wystąpienie, powiedziałem. Ale się czułem w, z, z nim bardzo nieswojo. Zakończyłem i miałem jakiś taki dziwny niesmak, jakbym nie był sobą w tym wszystkim. Chociaż z drugiej strony byłem przekonany, że to wszystko, co tam jest napisane, jest genialne. No i po mszy świętej wspólnie żeśmy jeszcze dużo rozmawiali, herbatkę pili, coś tam, nie pamiętam. I, i ktoś z tych moich przyjaciół podszedł do mnie i mówi: słuchaj, nie gniewaj się, że ci to powiem, ale dlatego, że ty jesteś dla nas ważny, a to nie jest tylko moja opinia, ale też niektórych obok, że dzisiaj to ty byłeś sztuczny na tym kazaniu. To nie było, nie byłeś ta, ty sobą. I ja wtedy bardzo podziękowałem za to. I wróciłem do tego, co wcześniej czyniłem. To znaczy, owszem, przygotowuję się do wszystkiego, ale kiedy wychodzę na, do ołtarza, mówię o swoim pewnym doświadczeniu obecności Ducha Świętego praktycznie w moim życiu. To wychodzę nawet z kwitami, kartkami. Ale gdy zaczynam mówić, to najpierw powierzając Duchowi Świętemu to wszystko, mówię, ale jeśli uznasz, że nic z tego nie mam skorzystać, co zostało napisane, to nie skorzystam. I bywa, że się tak wyrażę w dziewięćdziesięciu procentach, że nie korzystam. Tych moich różnych licznych posług, głoszonych rekolekcji tu i ówdzie i tak dalej. To jest też niezwykłe doświadczenie, kiedy czasami trzeba zaryzykować, bo ja w ogóle nie wiem wtedy, gdzie ja skończę. W którym miejscu nawet. <laughs> Nie mam żadnego wówczas planu. Duch Święty mnie pozbawia wszystkich wtedy zabezpieczeń moich. To jest niesamowite doświadczenie, kiedy trzeba tak zaufać Bogu, aby właśnie pozwolić Mu tutaj, niech On przemawia. Niech użyje tylko moich ust, jak chce.
Właśnie. A ja lubię, kiedy mam jednak poukładane. Natura Ducha Świętego jest inna. On jest jak wiatr. Raz wieje bardzo delikatnie, ale innym razem to jest, to jest wichura. To jest tajfun. To wszystko zmiata, zupełnie co innego zrobi nowego. Duch Święty jest tutaj właściwie nieprzewidywalny. Ja sobie nie mogę go zaszufladkować i powiedzieć, że tak, a nie inaczej mi zadziała. Ja go nie mogę kontrolować. Chociaż bardzo bym chciał czasami takiej pysze swojej ludzkiej. Tak jakbym chciał poprowadzić Ducha Świętego i powiedzieć, słuchaj, o teraz to mi trzeba, żebyś to zrobił, to i jeszcze tamto. Prawda? A tu w istocie chodzi o coś zupełnie innego. Ja ciągle też jestem po, po, chwytany przez Boga w takich momentach, kiedy chciałbym pokierować niejako Duchem Świętym w moim życiu. A moim zadaniem jest tylko stworzenie warunków, aby to On czynił to, co chce. Otworzyć Mu siebie, pozwolić Mu działać, pomóc otworzyć się innym ludziom na Jego działanie, przyprowadzić innych do Ducha Świętego i pozwolić Mu działać w sercach tych ludzi. Chrzest w Duchu Świętym doprowadził mnie w moim osobistym życiu do właśnie takiego przeżywania wiary. I od tamtego czasu właściwie całe moje życie stało się wielką niespodzianką. Ja czasami wychodząc z domu wiem, że na przykład jadę do kurii biskupiej, bo mam jakieś dokumenty zawieźć i tak dalej, ale ja nie wiem, gdzie ja dojadę tak naprawdę. I czasami się zdarzy, że pojadę zupełnie gdzie indziej. W trakcie nawet. I okaże się, że do kurii za trzy dni dopiero dojadę. Ale trzeba było się znaleźć nagle w tamtym mieszkaniu, na ulicy jakiejś tam, spotkać się nagle z tymi ludźmi, a wcale tego nie planowałem wcześniej. Duch wieje kędy chce. Zaskakuje w przedziwny sposób. Często pozbywa mnie nawyków, przyzwyczajeń, które wcześniej miałem i wiedziałem, że są fajne. Po to, abym był do dyspozycji bardziej jeszcze i mocniej, i pełniej, i głębiej.
Ostatecznie Bóg pragnie, abyśmy po prostu my owocowali. Po to cała ta przemiana naszego życia, po to seminarium, te rekolekcje, abyśmy owocowali. Ale mamy owocować owocami Ducha Świętego, a nie innymi. Jako dzieci Boże mamy takie owoce wydawać. Nie może być tak, że jabłoń będzie rodziła gruszkę albo śliwkę, tylko ma wydać owoc w postaci jabłka. I ja jako dziecko Boże mam wydawać tylko ten owoc dziecka Bożego, a taki mogę wydać tylko w Duchu Świętym. Nie mogę inaczej. To jest cała istota mojego, mojej egzystencji, mojego życia teraz, istnienia. Tak to się diametralnie ma zmienić we mnie. Albo już się zmieniło. A więc moje owoce, po owocach poznaję, poznają chrześcijan. Chrześcijaństwo zasadniczo nie jest sprawą moich wysiłków, by coraz więcej i więcej działać dla Boga, dla chwały Bożej. Jesteśmy wezwani, by otwierać przed Nim siebie i pozwolić Jemu działać w nas. Nie przeszkadzać Mu, nie zasłaniać Mu, nie mądrzyć się przed Nim, nie pouczać Ducha Świętego, co, co ma robić, a czego ma nie robić, bo ja wiem lepiej. Tylko wprost przeciwnie. Pozwolić Jemu działać we mnie. I to bywa często najtrudniejsze, dlatego że On czasem może zażyczyć ode mnie takich zachowań, których ja powiem, no ale ja wygłupiam się, jakiś jestem dziwny. Tak, tak może być. Duch Święty może mnie nieraz zaskoczyć wtedy w życiu. Ale chcę wam powiedzieć, że te zaskoczenia tak naprawdę z perspektywy już potem się patrzy, są cudowne. To jest to, co potem stwierdzasz, tak, nie można było inaczej. To było jedyne, co trzeba było zrobić. To jest to owocowanie. To jest to owocowanie wierne. W trakcie rozwoju waszego duchowego usłyszycie o różnych rodzajach charyzmatach, czyli tych darach, które Duch Święty nam daje sam sobie. Te dary nie są dla naszego osobistego rozwoju, uświęcenia naszego, ale dla wspólnoty ludu Bożego. Czymś innym są charyzmaty. One właśnie służą nie tyle mnie, co innym przy mnie.
Jakby mnie otwierają na takie budowanie jedności wspólnoty. Każdy z charyzmatów, jest ich bardzo wiele. Właściwie liczba trudna do określenia na dobrą sprawę. W liście do Koryntian, w rozdziale pier-, przepraszam, w pierwszym liście do Koryntian, a tam jest rozdział i dwunasty, i trzynasty, i czternasty. Te trzy rozdziały są przez świętego Pawła poświęcone charyzmatom. I to jako lekturę wam teraz na ten tydzień szczególnie polecam. Trzy rozdziały z pierwszego listu do Koryntian. Rozdział trzynasty, przepraszam, dwunasty, trzynasty i czternasty. Święty Paweł tam mówi o tych różnych charyzmatach, o zasadach posługiwania się nimi, funkcjonowania, służenia nimi we wspólnotach. Y, oczywiście w trakcie potem rozwoju i tak dalej, y, pewnie nieraz jeszcze usłyszycie konferencje na ten temat, bo je trzeba głosić całkiem osobno jeszcze. O każdym z charyzmatów trzeba coś powiedzieć więcej. Na czym on polega, czym on jest, czym się charakteryzuje, jak się w nim możemy rozwijać. Ale chodzi też o taką pewną istotę, którą chcę tutaj wam przekazać. Mianowicie wszystkie one mają służyć rozwojowi całego Kościoła Chrystusowego. Mają charakter służebny. Nie są one tobie podarowane, dlatego że jesteś lepszy od Zosi czy Józka, lecz dlatego, że Jezus na przykład ciebie do tego wybrał i uznał, że właśnie ty jesteś tą osobą, która powinna w takim wymiarze służyć w Kościele, mieć swoje miejsce służąc tym charyzmatem. My sami jednak nie powinniśmy pragnąć charyzmatów bardziej niż osoby Ducha Świętego. I tu wracam do mojego pierwszego pytania na początku trudnego. Czego dzisiaj pragniesz najbardziej? Czego najbardziej? Ktoś powie, kurczę, ale by było fajnie, jak ja bym taki miał charyzmat na przykład prorokowania. Jakbym walnął takie proroctwo księdzu proboszczowi swojemu, to by mu kapcie spadły, zadziwiłby się, jakie byłyby inne decyzje, prawda, może w naszej parafii, w kościele, a inne. Jak ja bym miał taki dar prorokowania, to bym do Warszawy pojechał, jakbym walnął tym tam prezydentowi, tym rządzącym, och, dopiero by było. To Piotr Skarga się nawet by nie umywał do mnie. Prawda? No to mówię o tym, tak. To by, no w Sejmie, w Sejmie, rządzie, gdziekolwiek. Ale by to było, prawda?
I czasem my takie, rodzą się w nas takie pragnienia, bardziej mieć właśnie taki czy inny charyzmat. Ten mówi, a ja uzdrawianie, a tamten, a ja rozeznawania duchów, prawda? No, o, jakbym rozeznawał, to, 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 prawda, bo od razu bym widział. I myśli, jakie kto ma. O, tamta, co ona myśli? A to ja już, ja już wiem. Prawda? No i wtedy, ale by to fajnie było, co? Więc to wtedy, oczywiście ja to tak przejaskrawiam, ale po to, żeby pokazać, że to jest bardzo niebezpieczne. To nie tędy w ogóle nasza droga ma być. Te wszystkie charyzmaty mają służyć dla rozwoju Kościoła, nas wszystkich, dla dobra Królestwa Bożego. I tylko po to są, ale nie po to, żebym ja był lepszy od kogokolwiek innego. Jeśli ktoś w taką pułapkę wpada, traci wszystko. Od razu. Dlatego też trzeba być tutaj bardzo świadomy i odpowiedzialny. Otwierajcie się, bo w, w sobotę będziemy o to się modlili. Chrzest w Duchu Świętym nie jest żadnym sakramentem, ani poprawianiem jakiegokolwiek z sakramentów. Jego istotą jest to, aby ożywić wszystkie sakramenty, cały świat, ten cudowny sakramentów w nas. Myśmy wszystko, co potrzebujemy dla, dla życia świętego, już od Boga otrzymali. Jak tutaj jesteście, wszyscy żeście to już otrzymali. W sobie macie, wiecie, cały skarbiec. To jakby wziął taki skarbiec, pancerne drzwi by otworzył i zobaczył, kurczę, to ja to mam wszystko w sobie? No pewnie. Tylko żeś właśnie ty to wszystko zamknął za tymi drzwiami pancernymi. Otrzymałeś w darze i to wszystko tam leży. I tam trzymasz to. I nikomu nie pozwoli, żeby to zobaczyli i nikt tego nie może z tego skorzystać. Łącznie z tobą. Nie owocujemy. Co z tego, że mamy życie Boga w sobie, kiedy nie owocujemy tym życiem? Bo Duch Święty nic nie może zrobić, bo my go nie, poz- nie pozwalamy mu na to. I cała istota polega na tym, że kiedy w sobotę podejmiemy tą posługę modlitwy i będziemy prosili wraz z animatorami, będą się modlili nad, nad Tobą, to właśnie o to, aby to wszystko, co już otrzymałeś od Boga, a to jest wszystko, co jest możliwe, jeszcze więcej. To jest największe bogactwo, jakie jest możliwe. Ty to wszystko dostałeś, żebyś zaczął tym żyć. Żeby to z ciebie wytrysnęło. Nawet lepiej niż ta fontanna, która tutaj nam tryska pod, pod, niedaleko kościoła vis-a-vis. O wiele piękniej.
Prawda? Żeby te wszystkie tam, te, te, te takie dysze nie były pozatykane. Tylko nagle, żeby popłynęła stamtąd właśnie ta radość, ta miłość Boża, ta Boża obecność w Tobie, żeby ona z Ciebie zaczęła wypływać wszystkim, całą Tobą. A każdy z nas jest trochę inny, dlatego to będzie inaczej wypływało z nas, z każdego z nas inaczej. I to jest cudowne. Chrzest w Duchu Świętym do tego ma doprowadzić każdego z nas. A potem mamy wzrastać, o czym będziemy mówili na następnych spotkaniach.